Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, witam serdecznie w kolejnym materiale Shakes and Fidget na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy na naszym Demon Hunterze na serwerze S trzydzieści osiem kropka P L. No i słuchajcie, sporo się pozmieniało od ostatniego odcinka, także będziemy sobie już lecieć. No i dobra, to co, czterysta sześćdziesiąty poziom na naszym tutaj można powiedzieć, że main koncie. Także, także idzie naprawdę ładnie ta gra pod expa, jest to wbijane dość szybko. No i co, dzisiaj sobie słuchajcie ruszymy legendarny loszek, dokończymy sobie tego rana, zobaczymy jaka legendarka nam poleci. No liczę na broń, ale też no, na tą broń jest jednak szansa dość niewielka, więc po prostu mam nadzieję, że nie poleci mi żadna powtórka i to już będzie myślę sukces. Jak widzicie, tych legendarek nie mam dużo, także, także mam nadzieję, że powtórka nie poleci, <laughs> chociaż już mi jedna poleciała, poleciał mi drugi ring, także, także lipa, no ale co, co ja mam tutaj zrobić? Jest jak jest, no i dobra. Tak, po pierwsze sobie jeszcze wymienimy pasek, bo to jest ten pasek parę dni temu, ale dopiero teraz sobie go wymienimy z racji na to, że tutaj jest max runka, łączna odporność i tą runkę sobie muszę zamienić. A właśnie, jeszcze zobaczę, z czym sobie to zamienimy. Wydaje mi się, że z legendarką, tak jest, z legendarką będzie najrozsądniej to wymienić po prostu. Dobra, jest łączna odporność. No i oczywiście robię ten loch na Demon Hunterze. Normalnie bym go nie robił, ale, ale z racji na to, że już tutaj mam dostęp do max runek, trzeba ich powoli szukać, więc, więc no jednak za grzyby go zrobię, mimo tego, że on jest bardzo drogi, to coś tam chciałbym spróbować, te, tych max runek poszukać. Jak widzicie, te epików już mam dość sporo nazbierane. No i niestety chyba jedna max runka tylko była, także dość, dość słabo to wygląda, dość powiem wam szczerze, że no rozczarowująco, ale, ale miejmy nadzieję, że dzisiaj będzie lepiej. No i dobra, to sobie od razu, jeżeli się nie mylę, to sobie od razu wrócimy do W C. Tak, wrócimy sobie do, do W C i sobie to rozmontujemy, już trudno, ten gemik też. Na razie niech sobie pójdzie w siną dal, że tak powiem. Dobra, razy dziesięć, czy ja mam tutaj wszystko? Tak, razy dziesięć sobie wrzucimy, myk, no i dobra, no i dobra, wszystko ulepszone. Staty są dość ładne. No i możemy zaczynać ulepszoną jakość przedmiotu mam oczywiście na chomiku. Także, także tutaj, jeżeli o to chodzi, to nie trzeba zakładać żadnych, żadnych nowych przedmiotów. Jeżeli chodzi o topkę, tak jeszcze na szybko, tutaj top piętnaście, jeżeli chodzi o graczy. No w tym top dwadzieścia tak sobie spokojnie tutaj przeskakuję jakoś, no tutaj gdzieś tam siedzę sobie w tej topce, no i no i jest fajnie, to już rywalizacja na serwerze troszeczkę ucichła, można by, można, można by rzec. No ale jest jak jest, serwer ma swoje lata też, no już tutaj już półtora roku, tak, także jednak, jednak jest to trochę, no i jeżeli chodzi o gildię, to top jeden, top dwa, no niestety nie ma żadnej rywalizacji na serwerze, co jest trochę smutne, no ale mm, może coś podziałamy w kierunku tego, żeby rywalizacja była, chociaż no chyba nie, nie da się nic w tym kierunku zrobić. E, jakieś tam top cztery w pupilach, tutaj też wiadomo, że jest to Jest to tam totalny R N G. To są trzy kropki, bo gracz, tu myślę, że był gracz o niku Next, ale on się wczoraj skasował. Mm, dlatego też yy, stąd ten bóg mi się wydaje, bo on był dość wysoko, to był w ogóle chyba czterysta, jakiś sześćdziesiąty poziom wojownik. Mm, no podobny poziom do Synusia, także no jakiś czterysta sześćdziesiąty wojownik, także naprawdę potężnie. Mm, no my oczywiście lochów nie klikamy, czekamy, czekamy sobie na swoją kolej mm, i będziemy cisnęli po pierwsze pięćset na serwerze. Yy, taki jest plan. No i dobra, zacznijmy sobie już ten loszek może. Yy, mam tutaj buffika, na potwory są słabsze mm, i szansa na skuteczną ucieczkę jest zmniejszona. Yy, dlatego też najlepiej po prostu, żebym się bił jeszcze, żebym jeszcze się bił i tych kluczy nabił dość sporo. Ym, dobra, w tylu komnatach, ok, dobra, no to szukamy sobie tradycyjnie y, albo tych ośmiu mięśniaczków, albo po prostu, mm, albo po prostu tego sz-, sześć razy mm, leczenia. Ok, dobra, mamy tych, tych chłopów, także sobie ich, ich weźmiemy y, i z nich sobie skorzystamy. Y, no i dobra, lecimy dalej, ciśniemy sobie, mam nadzieję, że to pójdzie dzisiaj w miarę tanio, farmimy klucze na początek oczywiście do pięćdziesiątej komnaty mniej więcej. Mm, I potem staramy już się tych, tych kluczy pozbywać. Dobra, tu sobie wejdziemy, już trudno, mm, tego sobie jeszcze walniemy, już nie mamy bafika, sobie omijemy pułapeczkę, no i dobra, mm, no i teraz już chyba raczej będziemy się walać powoli, <laughs> okej, jeszcze nie, w ogóle już nie mamy szans na ucieczkę. Mm, także li-, lipa, okej, to nam się resetuje. Mm, i my, no na pewno teraz trzeba zrobić tak, żebyśmy jeszcze tego bafika wykorzystali sobie. No, tu mnie walną, dlatego ja teraz użyję sobie, o, no i pięknie, użyłem sobie kluczyka, mm, po to, żeby nie zginąć i żeby tego buffa spożytkować do końca. Mm, no i mamy full H P na bossa, bijemy bossa, oczywiście mamy jakieś rękawice. Właśnie, teraz się zaczęły też halloweenowe itemki, mm, od nowa będą leciały, ten nowy hal-, halloweenowy secik, ja tutaj oczywiście na tym koncie mam wszystko zdobyte, co, co, co trzeba, także, także E, także, także no, mm, cały set w klasyce już posiadam, ale jak grać na jakichś nowszych serwerach typu na przykład W pięćdziesiąt, to e, serdecznie Wam polecam e, za tymi temami się porozglądać. Najlepiej jakby wasza gildia też się jakoś tam wspólnie jakąś listę zrobić. My tak zrobiliśmy na U pięćdziesiąt i te itemki sobie szybko znajdziecie. E, no i dobra, wróćmy do tego lochu. Mm, mamy teraz te klejnoty losu z powrotem. E, pojawia się mniej tajemniczych komnat, ok, mm, czyli to jest trochę useless. E, pojawia się mniej drzwi ofiarnych, mm, a za nimi prawie zawsze jest brązowy, srebrny, epicki kufer, no i też, y, obrażenia wskutek nieudanej próby ucieczki wzrastają, to już, już bym w ogóle nie mógł uciekać. Mm, no i dobra, tutaj mamy powrót do zdrowia, ok, epickie kufry się nie pojawiają. Y, no, mi głównie zależy na epickich kufrach, powiem wam tak. To jest bardzo fajna opcja, jeżeli chce się farmić dużo tych legendarek, mm, ale jeżeli na przykład mi teraz zależy na epikach, zaraz ja szukam tych max run, to no, to ta opcja mi trochę nie pasuje, szczerze, mm, jeżeli w ogóle nie mogę dostać epików. E, dla-, dlatego, no ta górna, no to jest generalnie bardzo, bardzo fajna opcja dla tych osób, które robią loch pod legendarki.
No ale powiem wam szczerze, nie wiem, co tutaj wziąć. To jest bardzo słabe. To też jest bardzo słabe. No dobra, chyba trudno już. Powiedzmy te pięćdziesiąt komnat. Mm, przeboleję, najwyżej tych epików nie dostanę, no, no trudno, nie? No są rzeczy ważne i ważniejsze. Może z jakichś innych pokoi też dostanę te epiki. Zobaczymy. Ok, to jest bardzo niefajny, niefajny debuffik. No tutaj dostaniemy teraz bombę. Dobra, no niestety dostaliśmy bombę. Debuffik. E, czy pułapka? No dobra, pułapka i potwór. I jeszcze, oj, oj, oj. No to już chyba będzie hmm, chyba teraz dedzik. Też mamy niewiele kluczy, wam powiem. E, jest to dość niewiele tych kluczy. Myślałem, że troszeczkę więcej udało się nafarmić, no ale... E, no ale o, dobra, mamy jeszcze buffa na uciekanie. To jest bardzo fajna opcja. E, nie wiem, zaraz dostałem damage, ale no powinniśmy sobie teraz pouciekać dość, dość długo. Mm, tu sobie szukamy o drodze y, leczenia jeszcze. Szukamy sobie tego leczenia. Mm, tego, tego leczenia, o, tego leczenia sobie szukamy. Y, no i super, nie będę marnował klucza, y, w tym przypadku się nie opłaca. Mm, no i teraz możemy nawet z jakimś potworem sobie zawalczyć. Ok, jeszcze mamy goldzika więcej. Mm, dobra, tu możemy sobie zawalczyć, nawet tutaj tak samo możemy sobie zawalczyć. No, tych kluczy jak widzicie nie dostaję. Y, jest to troszeczkę słabe, no ale dobra, mamy kolejnego bossa. Mm, co on nam tutaj da? Ajajaj, no nie ma max runki, jest jakaś słaba runa kolejna, no ale trudno, siedemdziesiąty piąty pokój i tak dość ładnie idzie nam ten run, powiem szczerze. Chyba tylko raz się odradzaliśmy, jeżeli się nie mylę, albo i w ogóle. Mm, także, także, no naprawdę ładnie idzie, może sobie jeszcze kolejnego strzelimy. Możecie łapeczkę w górę zostawić, jeżeli ten odcinek wam się podoba w ogóle, bo zapomniałem o tym powiedzieć, zapominam o tym mówić cały czas. Jeżeli takie bardziej pogadankowe odcinki wolicie oglądać. No powiem wam szczerze, że nagrałem ten odcinek też drugi raz, bo mm, za pierwszym razem stwierdziłem, że odcinek wyszedł dość słabo, także po prostu nagrałem go jeszcze raz po paru dniach. Mm, no i co? Dobra, zajmijmy się już może tym lochem. Dobra, szansa na błogosławienia, błogosławieństwo wzrasta, czyli na buffiki. Więcej tajemniczych komnat, dwadzieścia procent szans na zdobycie klucza po udanej ucieczce, ok. Jedne drzwi zablokowane. W beczkach, ok, więcej przeklętych drzwi, a tu jest więcej tajemniczych komnat. No dobra, to jest fajna opcja, weźmy to, sobie stestujmy, no i, no i co, ostatnie dwadzieścia pięć pokoi, tu już będzie ciężko, bo mamy mało kluczy, także ja tutaj na przykład sobie zawalczę wyjątkowo, no na razie tego jeszcze nie wezmę. Dobra, teraz się chyba wywalimy już. O, jednak się nie wywalimy, jednak ten buffik się naprawdę przydał, także fajnie. No i tutaj co sobie weźmiemy tutaj? Może to sobie weźmiemy po prostu. Mm, czekajcie, no bo my i tak się będziemy leczyć po walkach z potworami, więc te mięśniaszki nam nie są potrzebne do niczego. A tutaj nam da troszeczkę więcej możliwości tak naprawdę na otwieranie mm, tych kluczy, tylko no to jest chyba najlepsza opcja, mi się wydaje. Mm, leczenie nie wezmę, uciekanie też jest bez sensu, także weźmy to. Mm, troszeczkę sobie zwiększymy tą ilość naszych kluczy, można tak powiedzieć. No lawa to niedobrze akurat. Mm, tu sobie też zawalczymy, no i tu też sobie jeszcze zawalczymy, no i mamy pół H P. E, teraz staramy się wykorzystać tego buffika, no i super. No zobaczcie, to jest bardzo lucky run na przykład, to jest bardzo lucky run. Mm, bardzo dobrze nam się, słuchajcie, wszystkie buffy i tak dalej trafiają. Dobra, no tutaj korzystamy z tego. No niestety nie wykorzystaliśmy tego buffa, szkoda. Mogliśmy na jakiś rekord iść, e, jeżeli byśmy, by tam się troszeczkę lepiej potrafiało, no ale jest ok też, myślę, że mm, będzie odrodzenie przed bossem, ale to będzie jedno odrodzenie i, e, i tyle, nie? A resztę dojdziemy za klucze raczej. E, także ładnie, dziewięćdziesiąta czwarta komnata. E, teraz prawdopodobnie, ok, tu jeszcze się poszczęściło, tutaj nie uciekniemy raczej, w ogóle mamy pięć kluczy, skąd mam aż tyle tych kluczy? Mm, tu nie otwieram, bo jeszcze mogę umrzeć przez to. Dobra, to możemy otworzyć i leczenie, i leczenie, słuchajcie, <laughs> jeszcze może do bossa dojdziemy, jak dobrze pójdzie. Dobra, tutaj znowu sobie używamy. Tu już beczki nie biorę, bo ona jest niepotrzebna. No i słuchajcie, doszliśmy do bossa. Doszliśmy do bossa. No nie wiem, mieliśmy w ogóle jakiekolwiek odrodzenie? Mm, wiem, że początek tego rana był unlucky, bo tam chyba dwa razy na początek się odradzałem, ale dzisiaj zrobiliśmy na jednym ranie od chyba dwudziestego któregoś pokoju do bossa. No i dobra, zobaczymy, jakie dostaniemy, jaką dostaniemy legendarkę i na, na ile to było ranów. Mm, wow, no <laughs> naprawdę nie, nieźle poszło, nie spodziewałem się. No i co my tu mamy? No i mamy łuk! I mamy łuk! I mamy łuk! To, co najbardziej chciałem dostać. Wow, no słuchajcie, jeszcze rozrzut jest świetny. Nie mam pytań, nie mam pytań. Powiem wam, że ten odcinek jest tak lucky. Nie wiem, jak to się stało, mm, ale po prostu no, jest mega sukces. I to jest w ogóle, powiem wam, pierwsza broń, jaka, jaką dostałem z tego lochu. Pierwsza w ogóle nawet epickiej broni dostałem z tego lochu, to jest troszeczkę bardzo słabe, no ale... No ale może jeszcze poleci, bo słuchajcie, jak to tak dobrze idzie, to chyba jeszcze drugiego ranika sobie strzelimy. No, chociaż może w sumie już na kolejnym odcinku, jeżeli chcecie, jeżeli chcielibyście kolejny odcinek z legendarnego lochu, to piszcie w komentarzach, ale chyba jeszcze i tak sobie strzelimy jednego rana. Powiem wam, że taki dłuższy odcinek dzisiaj, ale, ale, ale no naprawdę mega, <laughs> mega poszło. Jeszcze słuchajcie, jak mamy teraz ten łuk, to jednocześnie możemy wszystkie te cztery, te trzy więcej legendarki dostać, także naprawdę pierwsza strona już jest prawie że zapełniona. Więc jestem mega, mega zadowolony, no i ten łuk w ogóle bardzo mi się podoba, ta grafika tego łuku i animacja, no ale dobra, no to jak tak dobrze idzie, to słuchajcie, do zapełnienia miejsca jeszcze sobie możemy ten loszek porobić. Do zapełnienia miejsca mówię, no bo, no bo tutaj niestety, ale niedługo nam zabraknie tego miejsca i po prostu nie chcę tych epików wywalać. Zobaczmy statystyki. Trzy, trzy próby nowego lochu, trzy próby, naprawdę, trzy odrodzenia, to jest coś mega dobrego.
No i dobra, zacznijmy sobie jeszcze raz. Do legendarki już nie będziemy dochodzić, ale lekko sobie go, go zaczniemy. Ok, mamy epika jakiegoś. O, nie mamy epika jednak? To nawet nie wiedziałem, że, nie, że można nie dostać z tego epika. No dobra, no jest lipa, oczywiście początek bardzo słaby. Bardzo słaby, aż wręcz tragiczny wam powiem. <laughs> No chyba żadnego klucza nie zdobędziemy, z tego co widzę. <laughs> Powiem wam, że chyba to... Ojej, oj, no nie, nie, nie za dobrze to wygląda. Dobra, odrodzimy się jeszcze, spróbujemy. Nie ma co narzekać. No teraz już trochę lepiej to idzie. <laughs> Trochę chociaż kluczy nafarmimy na, tych, na tym samym począteczku. No wow, powiem wam, że tego się nie spodziewałem. Tak lucky runa to naprawdę... Zrobienie tak lucky runa jest ciężkie z tym nowym lochem, no ale widzicie, raz jest taki lucky run, <laughs> a następnym razem mamy coś takiego, że już dwa odrodzenia, a my mamy jedenaście spokój i pięć kluczy, także różnie to wygląda, jak widzicie, no ale jeszcze powiedzmy sobie, sobie to chwilę pokontynuujemy. No zobaczymy, ile nam się uda dojść. Dzisiaj mamy piątek, loch jest do poniedziałku, jeżeli się nie mylę, więc mamy jeszcze, że tak powiem, trochę czasu. Dobra, to jest tylko złoto, to ok, to pół biedy, więc mamy troszeczkę czasu na dokończenie sobie tego runa. No i to chyba będzie mój ostatni, ok, fajnie, mamy leczenie, to się przyda. I to będzie chyba mój ostatni run już na tym koncie, dostałem broń, więc jestem mega zadowolony. No dobra, to był błąd, bardzo duży błąd. No i dobra, teraz już sobie chyba będę spróbował uciekać. Oczywiście mi się nie udało. No i okej, ostatnie odrodzenie chyba dzisiaj. No to jest tragedia, słuchajcie, mogłem to kliknąć w sumie, ale już może bym epika dostał w sumie. Nie pomyślałem. Dobra, mamy kluczyk za darmo tym razem. No i co tu mamy? Hełmik. Mm, hełmik, oczywiście bez max runy, no już tutaj kto by się spodziewał. Mm, potwory są słabsze, ok, tutaj mieliśmy tego buffa wcześniej i on się przydał. Mm, obrażenia, ok, nieudanej próby ucieczki, ja się za dużo nie uciekam, jak widzicie, także, także to się nie przyda. Mm, no i szansa na odblokowane drzwi. Ok, i zatoczenie walk się zmniejsza, mamy dwanaście, to jest sporo, ale i tak mimo to wszystko wezmę tą, tego pierwszego buffika, bo on jest, wydaje mi się, że bardzo fajną opcją. No i dobra. Możemy sobie bić dalej, bo mamy słabsze potwory, to sobie trochę tych kluczy nafarmimy. Tak myślę piętnaście i dopiero wtedy będę myślał nad... Ok, mamy epicki kufer i jest broń, jest broń i jaka runa? czterdzieści trzy procent. Czemu te runy są takie beznadziejne?
Spokojnie już mogę dostać sześćdziesiąt procent z racji na to, że mam S sto osiem albo S sto dziewięć, a od S sto jest sześćdziesiąt procent dostępne, no ale jak widzicie, losują mi się totalnie, totalnie beznadziejne te runy. Mm, szkoda, bo miałem nadzieję, że przynajmniej pięćdziesiąt pięć procent w górę mi się będą trafiały jakiekolwiek, żeby sobie już wymienić tak na stałe, na, no, na dłużej, nie? Mm, tą runę w broni, ale jednak nic takiego się nie trafia. No i dobra, rozmontujmy jeden item. Oczywiście to, to miało iść do W C, albo dobra, wiecie co, ja wymienię już tą broń, ja już tą broń wymienię. Wymienię też runę, najwyżej zmarnuję te dwadzieścia grzybów, mm, ale trudno, żeby to pięćdziesiąt procent było. No i tu mamy dużo, dużo lepszy również gemik do wrzucenia. To było ulepszone razy trzynaście, jeżeli się nie mylę. Nie, razy dwanaście to było ulepszone. To ulepszymy razy dwanaście. No i przy okazji sobie mm, ten tutaj, ten, ten, ten tutaj mm, poprzedni łuk <laughs> albo Chicken Mastera rozmontujemy. Chciałem go wrzucić do W C przez chwilę, ale na szczęście się nawróciłem. Dobra, rozmontowany, surki zwrócone, no i mamy jedno miejsce, które możemy wykorzystać na kończenie tego rana. No kończenie rana, czyli ok, jednak nie, nie skończymy go aż tak szybko. Szukamy odrodzenia, teraz szukamy już tylko i wyłącznie leczenia. O, dobra, mamy leczenie, także super, możemy sobie dalej się bić spokojnie. No i tak to wygląda, tak wygląda ten loch, loch słuchajcie, możecie napisać w komentarzu, jak on wam się podoba. Dzisiaj taki dłuższy odcineczek trochę, więcej, <laughs> więcej tutaj gadam, ale, ale, ale możecie się pochwalić, czy u was jest bardziej lucky, czy mniej lucky. Dobra, pięćdziesiąt procent złota z kufrów możemy to sobie wziąć za kluczyk, to jest fajna opcja, jeżeli chodzi o darmowy klucz. Dobra, tu mamy kolejne dusze, fajnie. No i lecimy, i lecimy. Czy ja już... Dobra, wiecie co, bo wchodzimy sobie tutaj teraz, poużywam troszeczkę kluczy, bo... No, powinien to rozmontować, bo, bo, bo słuchajcie, możliwe, że dojdziemy sobie jeszcze do bossa na tym H P. No jakieś leczenie bym potrzebował, bardzo chętnie by jakby dali jakieś jedno. Ajaj, dobra, no musimy się bić, musimy się bić, no i dobra, jednak nie dojdziemy do bossa. Niestety. Wchodzimy tu. Dobra, wejdźmy tu. Okej, dobra. No to i tak jestem już R I P, ale sobie jeszcze tutaj zawalczymy, no <laughs> jeszcze trochę na low H P przeżyliśmy. Dobra, wiecie co, wejdę sobie tutaj, żebyśmy już byli, zaczynali od bossa kolejny run. Także, także od pięćdziesiątej komnaty będziemy sobie, nie, od czterdziestej dziewiątej. No dobra, nieważne, nie było warto w takim razie tego klucza używać, ale i tak jest git, półtora rana powiedzmy sobie trochę zrobiliśmy. Na pięćdziesiątej komnacie skończymy. Wydaje mi się, że już nie będę się po raz kolejny odradzał. Mi się wydaje, że już na ten odcinek to jest wystarczająco, jeżeli o to chodzi. No dobra, wiecie co? <laughs> Jeszcze jedno, jeszcze to jedno odrodzenie walniemy sobie, bo mamy dużo miejsca w ekwipunku, dużo, dużo w sensie jedno, ale właśnie tego jednego epika, także go sobie przygarniemy, oczywiście bez max runki, no bo jakby to inaczej.
Mm, no i dobra, kolejne klejnoty losu sobie weźmy. E, obrażenia od potworów zmniejszają się o dwadzieścia procent. E, tu już mam zmniejszone. E, i jeszcze o kolejne dwadzieścia procent. No, brzmi kusząco. A tu tylko mniej przedmiotów, to pół biedy. Na zdobycie klucz zatoczenie walk wzrasta. Ok, klucz mamy sporo akurat. E, no i szansa, ok. Kurczę, powiem wam, że bardzo fajnie się trafiły. E, zastanawiam się nad tym i nad tym, ale tutaj mniej przedmiotów. Mi zależy na epikach, e, więc powiedzmy, że no, wolałbym tego uniknąć, ale tu jest przedmiotów, nie jest napisane, że epickich, więc może to tylko zwykłych przedmiotów dotyczy, nie wiem. Mm, natomiast obrażenia od potworów zmniejszają się o dwadzieścia procent, to jest fajna opcja. E, no ale z drugiej strony też te błogosławieństwa. Mm, <laughs> dobra, weźmy chyba to, chyba to, chociaż czy może to, dobra. E, weźmy te błogosławieństwa, bo one od-, oddały w poprzednim ranie. Także może oddadzą i teraz. No dobra, na razie to jest, jest tragedia, mm, że tak powiem. No dobra, że to się dość szybko skończy. O, może nie jednak. Mm, no dobra, będziemy na razie uciekać. Może się uda trochę pouciekać. No ale to nie wygląda zbyt, yy, zbyt zachęcająco, wam powiem. No nie udało się pouciekać, niestety tutaj nie było szczęścia. No i tu już mamy chyba, chyba z cztery odrodzenia, dopiero pięćdziesiąta dziewiąta komnata. Także widzicie, że to jest totalne, totalne R N G. Mm, no i co, wszystko zależy od szczęścia, nie? E, także co, ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału. Jeżeli wam się podobało, przypominam o łapeczce w górę, subskrypcji kanału koniecznie, koniecznie lecimy po trzy i pół tysiąca. E, jak będzie trzy i pół tysiąca, na pewno też jakiś konkursik na grzybki może będzie czy coś, także, także, mm, no także lecimy po te trzy i pół, e, koła, no i, mm, no i co, mam nadzieję, że się podobał, bo naprawdę był mega, mega, e, lucky, <laughs> że tak powiem, fajne rzeczy się na nim działy, także trzymajcie się i do następnego, siemaneczko.